Witam. Czy kiedykolwiek zastanawiałeś się, dlaczego podejmujemy pewne decyzje, nawet jeśli z perspektywy czasu wydają się irracjonalne? Co sprawia, że kupujemy produkt, którego nie planowaliśmy? Czy zgadzamy się na prośbę, która wydaje się nie do odrzucenia? Robert Cialdini w swojej kultowej książce Wywieranie wpływu na ludzi otwiera przed nami drzwi do fascynującego świata psychologii społecznej i perswazji. To nie jest tylko książka. To podręcznik życia, który wyjaśnia, jak mechanizmy wpływu działają na nas każdego dnia, często bez naszej świadomości. Cialdini wprowadza nas w tajniki sześciu uniwersalnych zasad, które mają moc kształtowania naszych decyzji i zachowań. Są to narzędzia, które wykorzystują zarówno sprzedawcy i negocjatorzy, jak i bliscy w codziennych interakcjach. Chcesz wiedzieć, jak te zasady mogą działać na Twoją korzyść? Albo jak możesz się przed nimi bronić, gdy są używane przeciwko Tobie? W tej recenzji przyjrzymy się temu, jak te zasady wpływają na nasze życie i dlaczego ich znajomość jest niezbędna w świecie pełnym manipulacji. Zostań z nami do końca. Ta wiedza może na zawsze zmienić Twój sposób myślenia i działania. W tym odcinku omówimy pierwsze trzy zasady. Przejdźmy do pierwszej z nich. Zasada wzajemności. Mówi, że ludzie czują się zobowiązani odwzajemnić to, co otrzymali od innych. Jest to głęboko zakorzeniony mechanizm społeczny, wynikający z naszej ewolucji jako gatunku żyjącego w grupach. W zamierzchłych czasach dzielenie się jedzeniem czy zasobami zwiększało szanse przetrwania, a wzajemność była podstawą współpracy. Obecnie zasada ta działa na poziomie emocjonalnym i społecznym. Kiedy ktoś coś dla nas robi, czujemy moralne zobowiązanie, by to odwzajemnić. Aby wpływać na innych za pomocą zasady wzajemności w zdrowy sposób, warto pamiętać, że intencja powinna być szczera. Twoje działanie powinno być oparte na realnej chęci pomocy, a nie jedynie na manipulowaniu kimś dla własnych korzyści. Praktyczne zastosowanie, autentyczne wsparcie. Jeśli w pracy pomagasz współpracownikowi w trudnej sytuacji, na przykład udzielasz porady lub wspierasz w projekcie, tworzysz podstawy wzajemności. Kiedy w przyszłości będziesz potrzebował pomocy, taka osoba chętniej ci ją udzieli, ponieważ poczuje moralny obowiązek odwzajemnienia twojego gestu. Drobne gesty. Możesz zaoferować mały, ale znaczący gest, który zbuduje pozytywne relacje. Na przykład zaproszenie kogoś na kawę w ramach podziękowania lub udostępnienie swojego czasu na wysłuchanie czyjegoś problemu.
W zdrowym wpływaniu na innych chodzi o to, by zbudować relację opartą na zaufaniu i wzajemności, a nie o wymuszanie czegokolwiek. Ludzie, którzy czują się docenieni, chętniej angażują się w relacje i oferują swoją pomoc. Jak rozpoznać manipulację opartą na zasadzie wzajemności? Manipulanci często wykorzystują zasadę wzajemności, oferując coś, co wydaje się darem, ale w rzeczywistości jest zaplanowaną próbą wywarcia na tobie wpływu. Kluczowym elementem manipulacji jest tutaj asymetria. To, co oferują, ma niską wartość w porównaniu z tym, czego od ciebie oczekują w zamian. Przykład manipulacji. Próbki w sklepie. Wiele firm oferuje darmowe próbki produktów, wiedząc, że poczujesz zobowiązanie, by coś kupić. Subtelny mechanizm wzajemności sprawia, że klient czuje, iż powinien coś nabyć, ponieważ otrzymał coś za darmo. Drobne przysługi. Ktoś może zaoferować ci pomoc, na przykład naprawę drobnej rzeczy, a następnie poprosić cię o dużo większą przysługę, której w innych okolicznościach byś nie rozważył. Na przykład sąsiad naprawi twoją lampę, a potem poprosi cię o przysługę, jakbyście byli bliskimi przyjaciółmi. Zwróć uwagę na intencję. Czy gest wydaje się szczery, czy jest jasno skierowany na wywołanie w tobie poczucia długu? Sprawdź równowagę. Czy to, co oferuje druga strona, jest proporcjonalne do tego, czego oczekuje w zamian? Nie bój się odmówić, jeśli czujesz presję, by coś odwzajemnić, ale nie masz na to ochoty. Masz prawo odmówić. Manipulanci liczą na twoją uległość, więc stanowcze nieczęsto działa. Jak wykorzystać zasadę wzajemności, by chronić się przed manipulacją? Bądź świadomy swoich decyzji. Zanim odwzajemnisz przysługę, zastanów się, czy rzeczywiście chcesz to zrobić, czy czujesz presję. Dawaj z intencją, nie oczekując niczego w zamian. W ten sposób unikasz wpadnięcia w pułapkę wzajemności, w której druga strona może czuć się zmanipulowana. Buduj autentyczne relacje. Wzajemność działa najlepiej w zdrowych, szczerych relacjach. Kiedy jesteś uczciwy wobec innych, wzajemność staje się fundamentem zaufania, a nie manipulacji. Zasada wzajemności jest potężnym narzędziem, które działa zarówno w relacjach zawodowych, jak i osobistych. Kluczem do zdrowego korzystania z niej jest szczerość i autentyczność w dawaniu. Jednocześnie świadomość tej zasady pozwala ci lepiej chronić się przed osobami, które chcą cię wykorzystać, nie oferując w zamian nic wartościowego. Zbudowanie umiejętności rozpoznawania takich sytuacji to krok w stronę bardziej świadomego i skutecznego życia. Zasada konsekwencji i zaangażowania.
Opiera się na naturalnej potrzebie człowieka, aby być spójnym w swoich działaniach, decyzjach i przekonaniach. Gdy raz podejmiemy decyzję lub publicznie wyrazimy jakąś opinię, mamy tendencję do trzymania się tego stanowiska, nawet jeśli okoliczności ulegną zmianie. Ludzie nie lubią być postrzegani jako niestali, więc dążą do konsekwencji, aby zachować spójny obraz siebie w oczach innych i własnych. Aby stosować tę zasadę w zdrowy sposób, warto angażować innych w proces podejmowania decyzji krok po kroku. Drobne początkowe zaangażowanie sprawia, że druga strona chętniej pójdzie dalej w kierunku większego zobowiązania. Kluczowe jest jednak, by używać tej metody do wspólnego osiągania pozytywnych celów, a nie manipulowania drugą osobą. Praktyczne zastosowanie. W relacjach zawodowych. Jeśli chcesz, aby ktoś zaangażował się w twój projekt, zacznij od drobnych próśb, na przykład poproszenie o opinię lub drobne wskazówki. Gdy ta osoba się zaangażuje, poczuje się bardziej zobowiązana do kontynuowania współpracy, ponieważ będzie chciała być konsekwentna w swoich działaniach. W życiu codziennym. Jeśli na przykład chcesz wspólnie trenować z przyjacielem, zaproponuj na początku krótkie spacery. Gdy to stanie się regularnym nawykiem, łatwiej będzie przekonać tę osobę do intensywniejszych ćwiczeń, ponieważ zaangażowanie już zostało zbudowane. Jak rozpoznać manipulację opartą na zasadzie konsekwencji? Manipulanci często wykorzystują tę zasadę, aby wciągnąć cię w większe zobowiązania, które początkowo wydają się niewinne. Rozpoczynają od małych próśb lub drobnych kroków, które nie wzbudzają podejrzeń, a potem eskalują swoje wymagania, wiedząc, że będziesz chciał pozostać spójny. Przykłady manipulacji. Technika stopy w drzwiach. Sprzedawca może poprosić cię o podpisanie petycji w sprawie ochrony środowiska. Kiedy się zgodzisz, bo to drobna i łatwa prośba, może później zaproponować ci zakup produktów ekologicznych. Twoja wcześniejsza decyzja podpisania petycji sprawia, że czujesz się zobowiązany do konsekwencji, czyli wsparcia tej idei także finansowo. Prośby o drobne usługi. Sąsiad może poprosić cię o drobną przysługę, na przykład przypilnowanie kwiatów podczas jego weekendowego wyjazdu. Gdy się zgodzisz, następnym razem może poprosić cię o coś większego, na przykład opiekę nad domem na tydzień. Zgodzisz się, bo nie chcesz wyglądać na osobę, która zmienia zdanie. Jak stosować tę zasadę świadomie i unikać manipulacji? Zdrowe wpływanie na innych. Angażuj ludzi w proces krok po kroku.
Na przykład, jeśli organizujesz wydarzenie, poproś najpierw o drobne zaangażowanie, na przykład pomoc przy wyborze miejsca. Gdy to zrobią, chętniej zaangażują się w większe zadania, bo będą chcieli być konsekwentni wobec swojej wcześniejszej decyzji. Ważne, byś działał etycznie i nie eskalował wymagań poza granice rozsądku. Ludzie czują, kiedy ich zaufanie jest wykorzystywane. Unikanie manipulacji. Zatrzymaj się i zastanów. Jeśli ktoś eskaluje swoje prośby, pomyśl, czy naprawdę chcesz się w to angażować. Czy robisz to tylko z powodu presji konsekwencji. Ustal swoje granice. Masz prawo zmienić zdanie, jeśli sytuacja przestaje ci odpowiadać. To, że zgodziłeś się na coś małego, nie oznacza, że musisz zgodzić się na wszystko, co nastąpi później. Zadawaj pytania. Jeśli poczujesz, że ktoś eskaluje swoje wymagania, zapytaj wprost. Jaki jest twój cel? Manipulanci często wycofują się, gdy widzą, że zauważyłeś ich intencje. Praktyczny przykład zdrowego zastosowania zasady konsekwencji. Wyobraź sobie, że chcesz zmotywować swojego przyjaciela do wspólnej nauki języka obcego. Na początek proponujesz mu zapisanie się na darmową aplikację i naukę pięć słówek dziennie. To niewielki wysiłek, więc chętnie się zgadza. Po kilku tygodniach proponujesz wspólną konwersację raz w tygodniu, a następnie zapisanie się na kurs, ponieważ przyjaciel już się zaangażował i zaczął widzieć postępy, chętniej zgodzi się na kolejne kroki, aby pozostać konsekwentnym wobec swojej wcześniejszej decyzji. Ostatnia zasada w tym materiale. Zasada społecznego dowodu słuszności. Mówi, że ludzie mają tendencję do podążania za działaniami lub decyzjami innych, zakładając, że to, co robi większość, jest właściwe. Jest to mechanizm ewolucyjny. W sytuacjach niepewności obserwowanie działań grupy pomagało naszym przodkom podejmować decyzje, które zwiększały ich szanse na przetrwanie. Współcześnie zasada ta wpływa na nasze codzienne wybory, od zakupów po podejmowanie ważnych decyzji życiowych. Aby stosować zasadę społecznego dowodu słuszności w etyczny sposób, skup się na autentycznym pokazywaniu, że inni korzystali z Twojego produktu, podejmowali dane działanie lub popierali Twój pomysł. Ważne jest, aby przekaz był oparty na prawdzie, a nie na manipulacji. Praktyczne zastosowanie w biznesie. Jeśli prowadzisz działalność, pokazuj opinie zadowolonych klientów lub liczbę osób, które skorzystały z Twojej oferty. Na przykład Ponad dziesięć tysięcy osób zaufało naszemu produktowi, albo dziewięćdziesiąt pięć procent klientów poleca nasze usługi. W życiu codziennym. Jeśli chcesz kogoś przekonać do zdrowego stylu życia, możesz powiedzieć: wielu naszych znajomych zaczęło regularnie ćwiczyć i mówi, że czują się lepiej. W ten sposób wykorzystujesz dowód społeczny, by zainspirować innych. Jak rozpoznać manipulację opartą na zasadzie społecznego dowodu słuszności? Manipulanci mogą wykorzystać tę zasadę, tworząc fałszywy obraz popularności lub zaangażowania. Takie działania mają na celu wywarcie presji, byś podążył za tłumem, nawet jeśli to nie jest dla ciebie korzystne. Przykłady manipulacji. Fałszywe recenzje. Firmy mogą sztucznie zwiększać liczbę pozytywnych opinii online, aby stworzyć wrażenie, że ich produkt jest bardziej popularny niż w rzeczywistości. Wszyscy to robią. Ktoś może próbować cię przekonać do działania, mówiąc, że wszyscy w ich otoczeniu już to zrobili. Na przykład sprzedawca samochodów może powiedzieć, to najchętniej wybierany model w tym roku, bez dowodów na to twierdzenie. Jak stosować zasadę świadomie i unikać manipulacji? Zdrowe wpływanie na innych. Wykorzystuj autentyczne przykłady, które pokazują, że inni ludzie osiągnęli sukces dzięki danemu działaniu. Na przykład, zobacz, jak wielu naszych znajomych zaczęło oszczędzać i teraz czują się pewniej finansowo. Pokazuj liczby i dane, które wspierają Twój przekaz. Przykład, dziewięćdziesiąt procent osób, które zaczęły uczyć się języka obcego regularnie, widzi postępy już po miesiącu. Unikanie manipulacji. Weryfikuj informacje. Jeśli ktoś twierdzi, że wszyscy coś robią, sprawdź, czy to prawda. Zadaj pytania lub poszukaj niezależnych opinii. Bądź świadomy presji grupy. Uświadom sobie, że popularność nie zawsze oznacza wartość. To, że wiele osób coś robi, nie oznacza, że to właściwe dla ciebie. Praktyczny przykład zdrowego zastosowania zasady społecznego dowodu słuszności. Wyobraź sobie, że prowadzisz lokalną akcję charytatywną. Aby zachęcić więcej osób do udziału, możesz wykorzystać zasadę społecznego dowodu słuszności, pokazując, że inni już się zaangażowali. Możesz powiedzieć, w ostatnim miesiącu aż dwustu mieszkańców naszej dzielnicy wzięło udział w akcji. Dzięki temu zebraliśmy środki na pomoc dzieciom w potrzebie. Taka informacja zachęci kolejne osoby, ponieważ zobaczą, że inni już podjęli działanie, co daje poczucie, że jest to społecznie akceptowalne i wartościowe. Jak manipulanci mogą próbować wpływać na ciebie?
Wyobraź sobie, że rozważasz zakup kursu online. Na stronie widzisz liczbę sto tysięcy zadowolonych uczestników. Ale czy ta liczba jest prawdziwa? A może została sztucznie zawyżona, aby wywrzeć na tobie presję i przekonać cię, że skoro inni to zrobili, ty też powinieneś. Podobnie, kiedy widzisz tłumy przed restauracją, możesz pomyśleć, że jest to najlepsze miejsce w okolicy, ale czasami tłum może być zorganizowany celowo, aby wywołać takie wrażenie. Kolejne trzy zasady już niebawem. Pozdrawiam.